Cześć, czy wiedziałeś, że używając taki moduł w kotle peletowym możesz sterować swoim kotłem z każdego zakątka świata? Sterując takim modułem internetowym, możliwość oprócz zmiany mocy kotła, zmiany ustawień, jak również możemy sobie zmienić temperaturę, tak, jaką chcemy sobie ustawić. Mamy również możliwość włączenia takiego kotła. Wystarczy nacisnąć przycisk, tak, nasz kocioł właśnie się wyłącza. Wyłączyliśmy właśnie komuś kocioł, zrobiliśmy mu psikusa. Zobaczymy, co się wydarzy dalej.
Grupa Berski, słucham. Dzień dobry. Panie Rafale, mamy nowe zgłoszenie.
Halo? Tak. A pana nazwisko? Co się dzieje? Wyłączył się sam kocioł, tak? Ciekawa historia. Kurczę, musimy sprawdzić, co się wydarzyło. Niech pan chwileczkę poczeka. Tak, jeszcze momencik. Przyjmujemy dane. Tak, tak, tak. Wygasza się cały czas. Rozumiem. Już patrzymy. Teraz coś się wydarzyło innego? A, zaczął pracować. I wszystko już jest w porządku. Cieszę się, że pomogłem. Pozdrawiam.